Witam wszystkich widzów tajemitów oraz tajemitonautów. Po sporej dawce historii o kosmitach zajmiemy się tematem, który nieustannie wraca jako wiodący we wszystkich mediach. Zagadka Trójkąta Bermudzkiego. Ktoś z komentujących ten film znowu odniesie się do tego, że działamy jak bar mleczny, podając odgrzewane kotlety. Ale tak nie jest. Fakt, sama nazwa Trójkąt Bermudzki może się kojarzyć ze starym kotletem, ale nie treść, bowiem mimo chwilowej ciszy w mediach świat naukowy naprężył swoje muskuły i postanowił za wszelką cenę wyjaśnić ową zagadkę, tajemniczą strefę, gdzie dzieją się niezrozumiałe dla ludzi zjawiska. Jak świat naukowy postanowił, tak też zrobił. Powołano zespół międzynarodowych badaczy, który potwierdził tak zwaną teorię hydratów krystalicznych metanu, którą przedstawiono po raz pierwszy w granicach dwudziestu lat wstecz. Ta potwierdzona teoria może stanowić ogromne zagrożenie dla życia na Ziemi, nie tylko dla statków i samolotów wpadających w tajemniczą strefę Trójkąta Bermudzkiego. Obszar Trójkąta to obszar między wyspami Bermudzkimi, Miami na Florydzie i Puerto Rico. Wynosi ponad milion kilometrów kwadratowych. Obszar ten niewiele różni się od innych podobnych miejsc na Ziemi, a jednak to właśnie w Trójkącie Bermudzkim statki, a następnie samoloty w tajemniczy sposób znikały i nadal znikają, co opisały jako sensację wszystkie media na świecie. Aby zrozumieć narastające niebezpieczeństwo dla całej Ziemi, należy się zapoznać z modelem klatratu struktury wodnej, który został zaproponowany światu naukowemu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Otóż mówiąc o klatratach, mamy na myśli połączenia cząsteczek wody w wielościany przypominające kształtem piłkę nożną, której wewnętrzna strona jest porównywalna pod względem wielkości z cząsteczkami wody i cząsteczkami niektórych substancji gazowych, w tym metanu. Oprócz cząsteczek wody zjednoczonych w wielościanach znajdują się w nim również pojedyncze cząsteczki, które mogą albo wejść do wewnętrznej wnęki klatratów, albo znajdować się w przestrzeni między nimi. Właściwości wody, jej lepkość, ciężar właściwy i zdolność do rozpuszczania innych substancji, a także interakcji z cząsteczkami tworzącymi żywe organizmy zależą od tego, ile pojedynczych cząsteczek będzie w danym stanie. Dzięki temu na przykład stopiony lód, czyli stan wody, ma właściwości przydatne dla żywych organizmów. Naukowcy obliczyli energetyczną charakterystykę, która jest niezbędna do przejścia cząsteczek wody ze stanu niezwiązanego do jamy klatratowej i odwrotnie. Korzystając z tych obliczeń, wykazano, że strukturę wody, czyli liczbę wodnych cząsteczek wody we wnękach klatratów i poza nimi, można kontrolować za pomocą ciśnienia, temperatury i pola magnetycznego.
Co więcej, tak naładowana woda zachowuje swoją strukturę przez długi czas i może być używana do celów choćby medycznych, zarówno niezależnie, jak i jako pakiet cząsteczek leku. Klatraty służą jako taki niezależny kontener, który może dostarczyć leki do narządów wewnętrznych istoty żywej bez straty po drodze. W naturalnych warunkach wnęki w klatratach wodnych mogą zajmować cząsteczki gazów naturalnych, tworząc krystaliczne hydraty. Najczęstszym krystalicznym hydratem występującym w wiecznej zmarzlinie oraz na dnie mórz i oceanów jest krystaliczny hydrat węglowodorowy, hydrat metanu. Stanowi on masę podobną do mokrego śniegu. Takie krystaliczne hydraty mogą być stosowane jako paliwo, alternatywa dla ropy i gazu, ale jednocześnie stanowią poważne zagrożenie dla życia na naszej planecie. Wersja, że przyczyną zniknięć statków i samolotów w Trójkącie Bermudzkim są owe metanowe krystaliczne hydraty, została przedstawiona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku przez brytyjskiego geologa Bena Clennella. Pod wpływem ciepła pochodzącego z trzewi ziemi i innych czynników metan uwalnia się z krystalicznych hydratów i tworzy ogromne pęcherze, banie pod osadami dennymi. Takie banie, bąble mogą być pod wpływem drobnych zakłóceń środowiska, w których się znajdują, choćby przez ruch wody spowodowany przez wieloryba, uwolnić się z dennych osadów, wydostać się na powierzchnię i pęknąć. Taki bąbel pękając tworzy lej wodny, który zasysa wszystko w jego zasięgu. Metan uwolniony na powierzchni z ogromnego bąbla może eksplodować, gdy wejdzie w kontakt z powietrzem, w następstwie czego może spowodować zniszczenie choćby samolotu przez nagły skok ciśnienia podczas wybuchu tak ogromnej ilości gazu. Australijczycy Joseph Mongan i David May przeprowadzili szereg analogowych eksperymentów na modelach statków w basenie oraz serię eksperymentów, gdzie zaprzęgnięto do pracy komputery, tworząc odpowiednie symulacje. Wyciągnięte wnioski z badań potwierdziły teorię. Tak więc takie oddzielenie się metanu od krystalicznych hydratów, a następnie jego zapłon nie wyklucza podobnych katastrof w przyszłości. Szczególnie niebezpieczną rolę w tym względzie może być stopniowe ocieplanie, stymulowane przez technogeniczne emisje dwutlenku węgla do atmosfery. Naruszenie naturalnej równowagi w wyniku niezahamowanej aktywności technologicznej ludzi może obudzić i aktywować mechanizm emisji metanu z krystalicznych hydratów oceanów ze wszystkimi wynikającymi z tego konsekwencjami.
Oczywiście katastrofy w obszarze Trójkąta Bermudzkiego zdarzały się już wcześniej, podobnie jak w innych miejscach na kuli ziemskiej. Ale w słynnym Trójkącie Bermudzkim zdarzały się znacznie częściej, a co najważniejsze, w zaskakujących okolicznościach. Wszystkie zostały zebrane w książce Berlitza, którego można uznać za twórcę legendy Trójkąta Bermudzkiego. Najważniejszym wnioskiem, jaki wysunął Berlitz w swojej książce, było twierdzenie, że nie da się wszystkich katastrof na tym obszarze, które tyczyły się samolotów i statków, wytłumaczyć przyczynami naturalnymi. Trójkąt Bermudzki zyskał swoją smutną sławę w tysiąc osiemset czterdziestym roku, kiedy francuski żaglowiec Rosalie, znajdujący się w dryfie, został odkryty w pobliżu portu Nassau, stolicy Bahamów. Wszystkie żagle były na nim podniesione, na statku znajdował się cały niezbędny sprzęt, ale sama załoga była nieobecna. To wydawało się bardzo dziwne. Po inspekcji stwierdzono, że statek jest w doskonałym stanie, nie ma uszkodzeń, a jego ładunek jest nienaruszony. Tajemnicą pozostało to, gdzie zniknęła załoga. W dzienniku statku nie znaleziono zapisów wyjaśniających istotę sprawy. Dalsza weryfikacja ujawniła, że statek nie nazywał się Rosalie, ale Rossini. Płynąc w pobliżu Bahamów, osiadł na mieliźnie. Marynarze opuścili statek, pozostawiając go na łaskę losu. Podczas przypływu statek został złapany przez fale i wyniesiony na otwarte morze. Usunięty napis na pokładzie doprowadził do błędu i dlatego nazywano go Rosalie. Jednak niewielu wierzyło w tę historię. W końcu z jakiegoś dziwnego powodu ustalono inny punkt widzenia. Tak więc Rosalie stał się statkiem widmo, który znalazł się w grupie latającego Holendra. Była jeszcze jedna zastanawiająca opowieść o tym, jak rzekomo statek wpadł w jakiś dziwny wir wodny, wyraźnie stworzony przez nieziemskie siły. W tej historii załoga utonęła, a statek pozostawiono bez kontroli. Ta historia wyznaczyła odcinek morza między Bermudami, Miami na Florydzie i Puerto Rico, który przyjął tajemniczą i niebezpieczną nazwę Trójkąta Bermudzkiego. W tym przypadku należy zwrócić uwagę na historię mówiącą o wirze. To może tylko świadczyć za teorią krystalicznych hydratów i wydobywających się z nich na powierzchnię ogromnych bąbli metanu. Nieprzypadkowo też wyznaczono strefę w kształcie trójkąta. Figura ta była od dawna związana ze starożytnym zakonem wolnomularzy, których posądzano o kontakty z siłami nieczystymi. Tak rozpoczęła się historia Trójkąta Bermudzkiego, wpisując na swe karty kolejne zaginione w tym obszarze statki, samoloty, jachty i łodzie podwodne.
Prawie wszyscy znamy historię, która urosła do rangi legendy związanej z dniem piątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy to eskadra samolotów typu Avenger z dziewiętnastej Armii zniknęła w tym trójkącie. Nie znaleziono ani ich pozostałości, ani ciał członków załogi. Samoloty poszukiwawcze Mariner z trzynastoma członkami załogi na pokładzie, które zostały wysłane na poszukiwania zaginionej eskadry, również zniknęły bez śladu w tym samym obszarze Trójkąta Bermudzkiego. Według klasycznej wersji wszystkie samoloty jednocześnie straciły orientację w przestrzeni na skutek złych wskazań urządzeń pokładowych. Po tym wydarzeniu wszystkie katastrofy w Trójkącie zaczęły być systematyzowane, badane i stopniowo przekształcane w jedną z najsłynniejszych tajemnic współczesnej ludzkości. W czasie, gdy C sto dziewiętnaście, ogromny amerykański samolot wojskowy zwany latającym powozem, zniknął w strefie Trójkąta Bermudzkiego, statek kosmiczny Gemini cztery znajdował się na orbicie ziemskiej. Kosmonauta James McDivitt i drugi astronauta Ed White dostrzegli za pomocą specjalistycznych urządzeń do fotografii i filmowania w różnych tłach U F O. Pracownik Uniwersytetu Arizona, były pilot Lawrence Couchy, napisał, że badanie filmów wykonanych przez astronautów wykazało, że zaobserwowane przez nich U F O nie miały nic wspólnego ze zwykłymi satelitami ani znanymi obiektami latającymi. Do dzisiaj jeszcze nikt nie wyjaśni, czym był obiekt uchwycony na filmach i zdjęciach przez astronautów unoszący się w obszarze Trójkąta Bermudzkiego. Lawrence zebrał i przeanalizował w porządku chronologicznym ponad pięćdziesiąt przypadków znikania statków i samolotów w tym obszarze i doszedł do wniosku, że legenda o Trójkącie jest niczym więcej niż sztucznie wymyśloną mistyfikacją, która następnie została sfinalizowana przez autorów. Trochę to dziwne, ale jak zawsze w tym świecie możliwe. Ten sam punkt widzenia miał radziecki akademik Brekowski i wielu innych badaczy. Dowodem tego miały być badania i statystyki świadczące o małym stosunku zaginięć do ogromnej liczby szlaków morskich i lotniczych przebiegających przez ten obszar Atlantyku. Coś na zasadzie, gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą. Cóż, musimy pamiętać, że tyle samo jest prostoty, co przeciwności, a spekulacji w świecie naukowym w tym temacie jest aż nadto. Po pojawieniu się mitu Trójkąta Bermudzkiego w różnych archiwach znaleziono także informacje o wcześniejszych, niewytłumaczalnych tragediach. Tak więc w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku jacht Spray, którym kierował znany żeglarz Joshua Slocum, zniknął bez śladu w Trójkącie. Udało mu się zdobyć sławę, odbywszy pierwszą podróż dookoła świata samotnie, a według ludzi, którzy go znali, po prostu nie mógł wpaść w żadne kłopoty.
W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku statek węglowy Cyklop zniknął wraz z trzystoma dziewięcioma członkami załogi. Był to jeden z pierwszych statków wyposażonych w nadajnik radiowy, ale z jakiegoś powodu sygnał S O S z niego nigdy nie został nadany. Jeszcze wcześniej, od tysiąc siedemset osiemdziesiątego pierwszego roku do tysiąc osiemset dwunastego w niejasnych okolicznościach zniknęły cztery amerykańskie okręty wojenne. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku statek Deep Sea z projektu Naukowe Serce poszukiwał zatopionego hiszpańskiego galeonu ze złotem na północny wschód od Fortu Lauderdale. Zespół na pokładzie żartował z tajemnic Trójkąta Bermudzkiego. Ktoś zachichotał, przywołując różne historie, w tym z brakującymi bombowcami torpedowymi. Dlatego, kiedy pojawiła się wiadomość pod nami bombowce torpedowe, wszyscy przyjęli ją jako żart, ale tak nie było. To były cztery Avengersy, które leżały w szyku na głębokości dwustu pięćdziesięciu metrów. Piąty z numerem dwadzieścia osiem był o milę od reszty. Czwórka wydawała się być nieco w tyle za czołowym samolotem. W Trójkącie Bermudzkim katastrofy zdarzają się co roku na kilkudziesięciu statkach i jeden lub dwóch samolotach. Przez trójkąt przebiegają trasy dziesiątek linii lotniczych na wyspy wypoczynkowe na Morzu Karaibskim. Chociaż tajfuny często występują na tym obszarze, w pobliżu wybrzeży znajduje się wiele płycizn i raf koralowych. I można te zaginięcia jakoś wyjaśnić mocno naciąganymi faktami, ale niektóre wypadki samolotów i statków są nadal niewytłumaczalne. I tutaj pojawia się teoria czwartego wymiaru. Słynny rosyjski naukowiec i wynalazca Nikołaj Korowakow szczegółowo zbadał jedną bardzo znaczącą anomalię w Trójkącie Bermudzkim i podał wyczerpujące wyjaśnienie strasznych katastrof, jakie miały miejsce w tym niebezpiecznym regionie świata. Jest to związane ze zmiennymi w czasie czwartego wymiaru. Zgodnie z hipotezą Korowakowa jądro Ziemi nie znajduje się w centrum globu, lecz pod wpływem sił grawitacyjnych Słońca, Księżyca i innych planet i jest przyciągane w ich kierunku. Podczas wirowania rdzeń toczy się pod skorupą, powodując przeciwprąd magmy znajdującej się między nimi, a w rezultacie pojawienie się przeciwnych pól elektromagnetycznych. Ponadto z powodu nachylenia osi obrotu planety jądro porusza się w górę i w dół, będąc na półkuli północnej latem i na półkuli południowej zimą. Z tego powodu równik jądra nie pokrywa się z równikiem Ziemi, lecz spada na dwudziesty ósmy równoleżnik. To tutaj znajduje się gigantyczne złoże strumienia magmy.
Od czasu do czasu rdzeń uderza w powłokę, powodując ruch kontynentów, dryf biegunów magnetycznych i erupcję wulkanów. Ruch ogromnych mas grawitacyjnych wewnątrz planety wyjaśnia nierównomierny obrót Ziemi i fakt ustalony przez Keplera. Korwikow umieścił równik jądra Ziemi na dwudziestym ósmym równoleżniku. Na tej szerokości geograficznej natura ustawiła tajemnicze pułapki. Pięć na północ od równika na Ziemi i pięć na południe. Jeśli połączymy je mentalnie prostymi liniami, będziemy mieli dwa regularne pięciokąty. W punktach, które pokrywają się z wierzchołkami pięciokątów, znajdują się pułapki, w których statki i samoloty znikają bez śladu. Jedną z tych pułapek jest właśnie Trójkąt Bermudzki. Jak widać z powyższych, istnieje kilka poważnych wytłumaczeń zagadki Trójkąta. Wielu niezależnych badaczy twierdzi, że zagadka ta jest już dawno rozwiązana przez poważne instytucje kosmiczne. Łączona jest ona z obecnością innych ras na Ziemi oraz przeprowadzeniem przez nich eksperymentów z nieznanymi nam technologiami. Jakby na potwierdzenie tego faktu przywołują tutaj film Spielberga Bliskie spotkania trzeciego stopnia, który łączy w sobie kilka elementów przed oglądającym go widzem. Zaginione Avengersy odnalezione na pustyni zaraz na samym początku filmu oraz tajną bazę, gdzie odbywa się spotkanie z obcymi, którzy oddają porwanych wcześniej ludzi. W filmie nie dowiemy się, czy wszczepiono im chipy, jednak ich zachowanie sprawia wrażenie ludzi po jakichś przejściach. Uśmiechnięci kosmici w geście pojednania mają wywrzeć odpowiednie wrażenia, niosąc w filmie przekaz. Jesteśmy dla was dobrzy, niesiemy ze sobą pokój. Czy jednak faktycznie tak jest? Niezależni badacze U F O twierdzą, że tajne bazy U F O są również pod powierzchnią wody, o czym dobrze wie wojsko rozwiniętych krajów. W tych bazach trwają wspólne eksperymenty, a logistyka nadzoruje ruch okrętów podwodnych oraz podwodnych obiektów obcych. Już dzisiaj wiadomo, że tak zwany czarny budżet pochłania jeden przecinek dwadzieścia pięć biliona dolarów rocznie i przeznaczony jest na finansowanie tajnych baz mieszczących się na lądzie i pod wodą. Dzisiaj ich szacunek zamyka się liczbą stu dwudziestu dziewięciu na terenie Ameryki Południowej i otaczających ją wód. Wydanie filmu Stevena Spielberga Bliskie spotkania trzeciego stopnia w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku było częścią programu aklimatyzacji mającego na celu przygotowanie ogółu społeczeństwa do ujawnienia obecności obcych.
Aby to osiągnąć, NASA wysłała do Spielberga dwudziestostronicowy poufny list, w którym bardzo dokładnie i jednoznacznie wyszczególniono, co powinno się znaleźć w filmie, a czego nie powinno być. W liście stanowczo zwracano uwagę na niezwykły stopień oficjalnego zainteresowania się rządu przedstawieniem istot pozaziemskich w przyjaznym świetle. Manipulacja nastawieniem ludzi do złowrogich obcych, którzy działają już praktycznie poza kontrolą na Ziemi, była tutaj priorytetem. Nie przez przypadek wybrano zaginione w Trójkącie Bermudzkim Avengersy. Jasno i wyraźnie pod naciskiem NASA połączono zniknięcie tych samolotów z obcymi operującymi w tym rejonie już na samym początku filmu.